Nad Wisły brzeg wezmę cię, więc chodź w stronę wzruszeń, rozejrzeć się wkoło chciej i rozwesel duszę. Bądź pewien, możesz się czuć tu jak u siebie, bo
Gdyby organizmy nie posiadały mechanizmów regeneracji, życie nie byłoby możliwe. Naprawa i wymiana uszkodzonych elementów to procesy, z którymi stykamy się na co dzień. I właśnie na tym polega biotechnologia.
Ale czemu ona służy?
Zapewne panu wiadomo, że są zawody, które są bardziej narażone na urazy.
No na przykład y, policjanci, strażacy.
No właśnie. Możemy od nich pobrać fragment skóry, wyizolować komórki, namnożyć je i przechować. I jest to pewnego rodzaju polisa ubezpieczeniowa. W przypadku urazu bardzo szybko możemy stworzyć aktywny biologicznie opatrunek, który w sposób naturalny przylega do rany.
To fantastyczne.
Pomagamy również osobom cierpiącym z powodu trudno gojących się ran i odleżyn.
Dziękuję bardzo za te informacje. A teraz, jeżeli pan pozwoli, zrobię kilka zdjęć do publikacji promującej R P O.
Bardzo proszę. A ja wracam do pracy. Przepraszam. Pani Ilonko, jak tam?
Proszę bardzo. Cześć, Justyna.
Cześć, Asia, cześć.
Słyszałaś newsa? Anka Stec wróciła ze Szwecji.
Jak miałam nie słyszeć? Sama ją tu sprowadziłam.
Zapomniałam, że wy się przyjaźnicie.
Otwieramy razem przedszkole, wiesz?
Ale przecież ty już masz przedszkole.
Nie miałam przedszkola, tylko punkt przedszkolny. To nowe ma być w domu po mojej babci. Wiesz, fajny ogród, duża przestrzeń. Pomyślałyśmy, żeby miało profil artystyczny. Anka jest w tym niezła.
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pozwoliłem sobie zrobić kilka zdjęć.
Zapraszam do środka.
Imponujący budynek.
O, prawie pięćset metrów powierzchni użytkowej. Jesteśmy, jakby to powiedzieć, fragmentem Azji w centrum Mazowsza. Jeśli ktoś chce poznać tę kulturę, to zamiast kupować bilet na samolot, może po prostu przyjechać tutaj.
No rzeczywiście z centrum Warszawy samochodem jechałem godzinę.
Jest też pociąg, staje w Jaktorowie. To jest jakieś pół godziny stąd na piechotę.
I dużo osób was odwiedza?
Sporo. Można u nas oglądać filmy, skorzystać z czytelni, z biblioteki.
I wszystkie te e, zbiory macie zgromadzone tutaj?
Tak, mamy bardzo bogate zbiory literatury na temat buddyzmu.
O.
Hmm? Organizujemy też wystawy, wykłady, spotkania. Jeśli pana interesuje dokumentacja fotograficzna, to, o, to zapraszam.
No bardzo.
Słuchaj, a w takie przedszkole to chyba trzeba włożyć kupę kasy, co?
No, niestety, ale złożyłyśmy wniosek o dotację unijną. Jest taki regionalny program operacyjny. Dają sporą część. Resztę Anka przywiozła ze Szwecji. Ja wnoszę dom.
Boże, ty się znasz na tym wszystkim, na tych programach, procedurach? Bo ja też się zastanawiam nad tym, czy nie ubiegać się o takie dofinansowanie.
Ja bardzo chętnie ci to wszystko wytłumaczę. Tylko teraz muszę zdążyć przed zamknięciem mazowieckiej jednostki wdrażania programów unijnych. Dobra. To mam, to mam. Tusz do rzęs. Pogrubiający, wydłużający, wszystko robiący. Muszę wyciągnąć chłopaka na randkę. Potrzebne mi są narzędzia.
Zabójcza broń.
No.
No. <laughs>
Dzięki budowie tego budynku mamy dodatkowe miejsce na nasze zbiory. <laughs> Tutaj wszyscy mogą przyjść, dotknąć, obejrzeć z bliska. To są te nasze zdjęcia.
Zdjęcia z budowy, tak?
Tak, tak, zapraszam. To są nasze początki. Bardzo dbamy też o nasze stosunki z lokalną społecznością.
To ważna rola. Szczególnie dzisiaj. Nieprawda?
No tak. A tu jest zima. No i nasz budynek.
Tak.
Hmm. Mazowiecka jednostka, słucham.
Patryk?
A kto mówi, przepraszam?
Dobra, dobra. Jest tam gdzieś Majka koło ciebie?
Jacuś, gdyby tu była, to by odebrała. To chyba logiczne, nie?
Cholera, no. Szef prosił, żebym mu podrzucił materiały na forum, no ale chyba nie zdążę, no jakiś mega korek. Słuchaj, niech Majka to jakoś e, ogarnie. E, to są takie dwa kartony z napisem na forum. E, one stoją koło jej biurka. Przekażesz jej to?
Jacuś, a ty myślisz, że ja nie mam nic ciekawszego do roboty, tylko biegać za Majką i szukać?
Jej? Stary, siada mi komórka, za chwilę będę rozłączony. Tobie to zajmie tylko minutę, no.
A nie masz ładowarki w aucie?
No nie mam! Przekażesz jej to?
No dobrze, niech ci będzie.
No, dzięki. Może jednak będą z ciebie kiedyś ludzie, no.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Ktoś dzwonił?
Co? A, nieważne. Miałem cię zapytać, Majka. Jak w ogóle?
Ale że co?
No z brodą. Wyglądam bardziej dostojnie jak dyrektor? Dobra. Gdyby mnie ktoś szukał, będę za godzinę.
Ale dlaczego?
Tylko szpadel? dwadzieścia siedem złotych.
Chyba wiem. Wy się znacie z tą wnuczką Kozłowskiej?
Z Justyną? Tak, znamy się.
A wiadomo już, co ona tam w tym domu po babce będzie robić?
Yy, przedszkole. A to gdzieś yy, blisko pana, zdaje się.
Przez płot.
Oj, tam panie Bednarek, trzeba się cieszyć, przecież to dzieci.
Z czego? Wrzaski, krzyki, jeszcze tylko mi drogę rozjeżdżą.
Oj, tam przynajmniej coś się będzie działo.
A chciałem, chciałem, chciałem odkupić. Dobrą cenę dawałem, ale oni nie, no na wnuczkę zapisane. No to niech się rządzi.
Yy, yy, panie Bednarek, dwóch złotych brakuje.
A. Mój skarbulek kochany, chodź, idziemy do domciu. Chodź. Chodź. Mój skarbulek, no czekałaś się tak, no moje słoneczko, chodź. Chodź, tatuś da jeść, chodź. Chodź, idziemy.
Dzień dobry, szefie.
Dzień dobry, to pan? Spodziewałem się raczej Jacka.
E, tak, ale przywiozę materiały, na które szef czeka. Jacek, cóż, no... Nie zawsze można na niego liczyć, niestety.
No dobrze, dobrze, chodźmy, pomoże mi pan.
Oczywiście.
Halo?
No cześć, to ja. Co robisz?
Maluję.
Ja też. Na jaki kolor?
Niebieski.
Ja też, patrz. Podobno strasznie teraz modny. Do czego ci pasuje?
Do niczego. <laughs> Ale wiesz co, w sumie nie chodzi o to, żeby pasowało, tylko żeby się odcinało.
No wiesz? Ja myślałam, że założę taki żakiet z niebieskim. Super w nim wyglądam i tak, wiesz, niezobowiązująco.
A powiedz mi, co to znaczy ubrać się niezobowiązująco na randkę?
Hmm, że możemy iść do łóżka, ale nie musimy. A jak tam twoja randka?
A jaka moja randka? No co ty, ja się umówiłam na kawę.
Na kawę, proszę cię. Co włożysz?
Ty wiesz, że nie wiem. Ale mi zabiłaś ćwieka, pojęcia nie mam.
Kurczę, właściwie powinnam ci pomóc, ale chyba nie dam rady. A swoją drogą to niezabawne, że nasi faceci mają tak samo na imię?
Justyna, ja nie mam do ciebie siły, to nie jest mój facet.
Jasne, ale będzie, będzie. Dobra, kochana, muszę kończyć. No, papa, dzwonimy się.
Pa, wariatko.
I jak, Majka, udało się?
Na pewno, yy, ale co?
No, podrzucić szefowi te materiały na forum. Prosiłem Patryka, żeby ci przekazał.
No coś, ty nic nie mówił.
No przecież prosiłem go, żeby ktoś podrzucił szefowi te dwa kartony z materiałami.
Tak, widziałam, jak sam niósł jakieś kartony.
Aha. <laughs> Czyli sam się tym zajął. No tak, nie, no w zasadzie to nawet miło z jego strony.
Szef na pewno to doceni.
Na pewno.
Mhm. Mhm. Eee, tak. Tak.
Dzień dobry.
Ch- chwileczkę. E, szefie, e, tak, tak już idę. Proszę chwilkę poczekać, zaraz do pani wracam.
Ja przyniosłam... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szuka pani kogoś? Mogę jakoś pomóc?
Mm, tak, ja przyniosłam brakujące dokumenty, ale...
Myślałem, że czeka pani na jubilata.
Tak?
No chyba, że to pani ma dzisiaj urodziny.
Nie, <laughs> niestety nie. Mm. A zna pan może Jacka Najmana?
Owszem, ale zdaje się, że kolegi Jacka nie ma niestety w biurze.
Aha, bo e, wspominał, że będzie i pomyślałam.
Na pani miejscu nie przywiązywałbym specjalnej uwagi do tego, co mówi Jacek Najman, niestety.
O, dobrze, że jesteś. Szef cię wzywa do wdrożeniówki. Tak, słucham panią.
No.
A brakujące dokumenty składa się w tym samym okienku, w którym składała pani wniosek, czyli drugie wejście od ulicy.
Aha, dziękuję.
Nie ma za co.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Tak?
Wdrożeniówka, jasne, jasne. Halo, halo, proszę pani. Nie zapomniała pani czegoś?
Tak, dziękuję.
Nie ma za co. Naprawdę przykro mi, że nie zastała pani kolegi. A gdyby pani miała jeszcze jakieś pytania, problemy, cokolwiek, proszę bardzo, to moja wizytówka. Proszę śmiało dzwonić, jestem do pani dyspozycji. A w ogóle, przepraszam, nie zdążyłem się przedstawić. Patryk mam na imię.
Justyna.
Bardzo mi miło, pani Justyna.
Dziękuję, do widzenia.
Nie ma za co. Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Słucham pana.
Poproszę jakiś piękny bukiecik.
Może być ten?
A może jakiś skromniejszy?
Że po prostu różyczkę. Nie pachnąco.
No super. Świetnie. Reszty nie trzeba, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że pani przyszła. Bałem się, że pani w ogóle nie przyjdzie.
Ale dlaczego? <laughs> Nawet gdyby nie było innych powodów, to myślę, że trochę to jestem panu winna.
Winna pani mnie?
No choćby za poplamiony garnitur?
Jaki garnitur?
<laughs> A czym się zajmujesz?
Pomagam ludziom rozwijać skrzydła.
Mm, co to znaczy?
Nie, nie, nie będziemy rozmawiać o mojej pracy, bo jak się rozgadam, to nie skończymy do rana.
Praca to twoja pasja.
Dokładnie. Ale wiesz, niestety skutkuje to zaniedbaniami natury osobistej.
Nie jest aż tak źle?
Nawet nie wiesz, jak bardzo. No ale to nie jest ważne. No. Chciałbym posłuchać czegoś o tobie.
No ale co chcesz wiedzieć?
Wszystko.
Wiesz, mamy to w ogóle nie pamiętam, bo zginęła jak byłam dzieckiem. Tata mnie wychowywał. Zmarł pięć lat temu.
Wtedy właśnie wyjechałaś do Szwecji?
Po prostu uciekłam, nie ma się co oszukiwać. Ale wiesz co, nie żałuję. Wyszło mi to na dobre.
Czym się tam zajmowałaś?
Najpierw zatrudniłam się jako opiekunka do dzieci, a potem zaczęłam pracować w przedszkolu.
Lubisz dzieci?
No i teraz wróciłam.
Specjalnie po to, żeby mnie oblać kawą.
Proszę cię. Wiesz, razem z moją przyjaciółką z dzieciństwa mamy takie wspólne marzenie, które staramy się zrealizować.
Tak? Jakie?
Nie chciałabym mówić, żeby nie zapeszyć. Poza tym nie będziemy rozmawiać o mojej pracy.
No tak, no ale to o czym będziemy rozmawiać?
Jakiej muzyki słuchasz? <laughs> Ale wiesz co, a propos muzyki, to jak byłam w Szwecji, znajomi dali mi płytę D V D Ewy Błaszczyk. Oglądałam to na okrągło, nawet obiecałam sobie, że jak wrócę do Polski, to pójdę na jej koncert.
Niesamowita kobieta.
Ale masz fajny ten aparat. Jasna przesłona. dwanaście megapikseli, co?
No, to wiesz.
Ale ja mam lepszy.
Co? Też fotografujesz?
Mm. Nie, tylko trochę.
Pokaż, pokaż.
I?
No, niezłe.
Co ja?
No to troszkę lepsze, wiesz? Prawy profil?
<laughs> Nie, prawie nie. Uuu.
Wiem, że to nie tylko miejsce, bo tam, gdzie jest mój dom, jest moje serce. Nad Wisły brzeg wezmę cię, więc chodź w stronę wzruszeń, rozejrzeć się wkoło chciej i rozwesel duszę. Bądź pewien, możesz się czuć tu jak u siebie, bo